Jesteście gotowi na miasto? Na city? No to go! Teraz coś, co przyprawia każdą mamę o ból głowy, czyli wybór tego jednego, jedynego wózka spośród 10 wersji kolorystycznych. My dzisiaj w studiu mamy kolor niebieski i musicie uwierzyć mi na słowo, w rzeczywistości jest naprawdę rewelacyjny. Ten czerwony guzik nie jest tutaj przypadkiem, ponieważ dzięki systemowi klik-klik bardzo łatwo można wymienić gondolę, na przykład na fotelik bądź spacerówkę. Co więcej, bardzo fajna rzecz, zarówno gondola, jak i fotelik mają system bujania. Tak wygląda wersja spacerowa wózka CityGo. Bardzo solidna konstrukcja, wytrzyma na pewno wielogodzinne spacery i zakupy. Jeżeli ten wózek urzekł Was tak samo jak mnie, to koniecznie musicie odwiedzić cozasklep.pl. CityGo i jesteście gotowi na podbój miasta.